Dołączyłem do Pay Trade International Club, bo
Całe życie szukałem miejsca, gdzie będę mógł się rozwijać i gdzie będę mógł spotykać się z ludźmi mającymi poglądy podobne do moich.
Dołączyłem do klubu Pay Trade, ponieważ chciałem zmienić swoje życie, uciec z etatu, no i przede wszystkim zmienić swoje życie finansowo.
To jest szansa niepowtarzalna na to, żeby życie było jeszcze fajniejsze, jeszcze lepsze i bezpieczne, przede wszystkim ciekawe.
W Pay Trade poczułem swoją szansę, którą mocno chwyciłem i wykorzystałem na 100%.
Dziś jestem panem swojego losu i to mi całkowicie odpowiada.
Byłem przekonany, że przyjdzie w pewnym momencie ta szansa, którą wykorzystam, która pozwoli mi żyć w takim stylu, jak kocham.
Dzięki Pay Trade mam możliwość planowania czasu pracy oraz planowania swoich przyszłych zarobków.
Chciałem się rozwijać pod każdym aspektem, ponieważ jest to projekt wielowątkowy. Zakres działania jest naprawdę nieograniczona ilość prób, także to jest biznes tylko i wyłącznie dla otwartych ludzi, a ja taki jestem, dlatego dołączyłem do tego klubu.
Odważ się dołączyć do najlepszych. Więcej na odważ-się.com.